Całkiem niedawno pokaźna grupa szkół językowych zniknęła z rynku. Druga grupa szkół językowych poradziła sobie świetnie. Co się stało? Obie otrzymały dokładnie ten sam komunikat. Zaprzestajemy nauki w salach wykładowych. Teraz jest czas na przebywanie w domu. Mowa o lockdownie. Marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Co zrobiła pierwsza grupa? Pierwsza grupa czekała te dwa tygodnie. Druga grupa z kolei poszukała rozwiązania w technologii i znalazła poprzez wykłady przez internet. dwa tysiące dwudziesty czwarty. To już jest za mało, jeżeli chodzi o wykłady przez internet czy naukę w sali wykładowej. Każda szkoła językowa nadal będzie uczyć w formie klasycznej i o tym wiemy i to jest świetny sposób. Ale te szkoły językowe, które będą miały rozwiązania technologiczne na najwyższym poziomie, będą zdobywały rynek. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze będą mogły uzyskać je z dofinansowaniem. Po drugie, będą mogły obniżać koszty działania i zwiększać zyskowność, a jednocześnie wie-, zwiększać możliwości operacyjne. Co więcej, budując materiały, albo inaczej tworząc materiały edukacyjne na platformę, budują majątek swojej szkoły i dają więcej możliwości dla uczniów, uczennic. Osoby uczące się będą mogły wziąć aplikację mobilną i uczyć się z niej, niezależnie w którym miejscu będą, czyli, e, będą mogły wykonać również naukę zdalną, ale we własnym tempie. Jeżeli szkoła zainwestuje czas, zainwestuje środki, skorzysta z dofinansowania, będzie miała możliwość zyskania rynku i zdobywania na przykład nowych klientów. Proszę, zwróć uwagę, jeżeli mówimy o biznesie, biznes oczekuje tego, żeby za każdym razem, kiedy deleguje osoby do zwiększania swoich kompetencji, chce mieć absolutną pewność, że te środki wydatkowane są właściwie. Jeżeli nie masz platformy edukacyjnej, jest to trochę trudniej, ale oczywiście można zrobić tak, że za każdym razem będziesz, e, wykonywać raporty i przesyłać do takich firm. Oznacza to znowuż coraz wyższe koszty, a nie lepiej byłoby udostępnić platformę edukacyjną albo inaczej. Dzięki platformie edukacyjnej udostępnić mikroplatformę i liderom zespołu umożliwić weryfikację postępów tychże, tychże osób, umożliwiając również upewnienie się, że wydatki były właściwe. Tego typu rzeczy jest więcej. Oczywiście nauka za pomocą aplikacji mobilnych, oczywiście nauka z wykorzystaniem platformy, wsparcie lektorów, wsparcie studentów, studentek. Bardzo ważna kwestia. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku Unia Europejska utworzy Europejski Obszar Edukacyjny. De facto proces tworzenia tego obszaru realizowany jest obecnie. Trwa już dwa, blisko dwadzieścia pięć lat. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku z kolei Komisja Europejska opublikowała ważną informację. Każda Instytucja edukacyjna, która chce stosować zasady związane z Europejskim Obszarem Edukacyjnym, finalnie brać możliwości również w konkursach i tego typu rzeczach związanych z późniejszymi dofinansowaniami, musi spełniać warunki Europejskiego Obszaru Edukacyjnego, czyli dawać możliwość potwierdzenia zdobycia wiedzy na określonym poziomie, który będzie równoprawny w Polsce, może we Francji, w Niemczech, czy może w Irlandii. Bardzo ważna kwestia, żeby mieć taką możliwość tu i teraz. Platformy e L E A jako pierwsze na rynku od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku umożliwiają właściwie dla każdego, dla każdej szkoły językowej, dla każdej firmy szkoleniowej umożliwiają wystawianie mikropoświadczeń. Platforma umożliwia de facto lepsze zarządzanie edukacją. Proces edukacyjny jest sprawdzony na platformie e L E A University z uczelniami wyższymi, czyli dydaktyka jest na najwyższym poziomie. Materiały przygotowuje się od tak, buduje się dzięki temu majątek. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana pozyskaniem platformy edukacyjnej, która całkowicie przetransformuje Twoją firmę i umożliwi praktycznie dwukrotnie większe przychody i zmniejszenie kosztów od piętnastu do trzydziestu procent, to zapraszam Ciebie. Porozmawiajmy na ten temat. e myślnik lea kropka p l, zakładka kontakt, umów się, zapraszam. Nie czekaj.